Sama idea, tak jak już wcześniej wszyscy chyba jednogłośnie powiedzieli, jest naprawdę, naprawdę super, no bo wiadomo, że pomagamy tym najbardziej potrzebującym. Myślę, że fajnie powiedział nowy wiceprezes Polskiego Związku, że mimo tak napiętego czasu, mimo tak ciężkiego sezonu jak do tej pory, ci, którzy się tutaj pojawili, zrobili to praktycznie z własnego serca i to myślę, że jest warte takiego docenienia. Natomiast no najważniejsze jest to, że pomożemy dzieciom i myślę, że nic lepszego przed świętami zrobić no nie mogliśmy.
Kiedy tylko mamy okazję, to jesteśmy gotowi na każde zawołanie i wierzę, że ludzie tak o nas myślą i to zdanie się nie zmieni.
To jest realizacja testamentu założyciela UNICEF, którym był Polak dr Ludwik Rajchman. Dzisiaj Polska jest tym krajem, który może świadczyć pomoc innym krajom i to się w tej chwili właśnie dzieje. Kampania, jaką myśmy niedawno rozpoczęli, kampania na rzecz pomocy najbardziej potrzebującym dzieciom w Czadzie, to są szczepienia, to są walka z chorobami, a przede wszystkim zapewnienie podstawowych leków i podstawowych pożywek, aby te dzieci mogły przeżyć, bo to w tej chwili jest kraj, który no, jest na samym końcu listy tych krajów, no, gdzie dzieją się, gdzie to nie jest slogan, ale autentycznie co 7 minut umiera dziecko. I to mamy potwierdzone z danych, byliśmy w Czadzie, mamy sporządzoną pełną dokumentację, ale znakomicie, że taki partner, jaki jest dla nas Skra Bełchatów, zaangażował się w tę akcję i bardzo szybko to podchwycili. I to, co powiedziałem, Skra Bełchatów to jest naprawdę fajny klub i fajni ludzie. Polacy lubią pomagać i bardzo się chętnie angażują w takie właśnie akcje, gdzie są świadomi, wiedzą, gdzie te pieniądze pójdą i co będzie za to zrealizowane. A to będą ośrodki terapeutyczne, to będzie cała akcja szczepień. W tej chwili kończy się tam jedna duża akcja szczepień przeciwko polio, którą prowadzi Komitet Francuski. Mamy informację, że wyedukowano lekarzy, przeszkolono pielęgniarzy i my idziemy tym samym tropem, co nasi koledzy z Komitetu Francuskiego. Pomagamy w krajach Sahelu, a w tym przypadku konkretnie w Czadzie. Wystarczy wejść na naszą stronę i tam jest wszystko napisane. Tam można kliknąć, tam można wpłacić, tam można przekaz. Ostatnio w wielu tygodnikach w Polsce ukazały się nasze inserty, nasze informacje na temat całej prowadzonej akcji. Chcemy się w to zaangażować i Polska zaczyna być, jest znaczącym już świadczącym pomoc innym, bo tak jak wspomniałem, kiedyś to nam pomagano, bo ta pomoc płynęła do Polski. To kiedyś była UNRRA, UNRRA się przekształciła w UNICEF, no i My dzisiaj spłacamy troszeczkę ten dług wdzięczności, a pokazujemy, że mimo też naszych problemów wewnętrznych, bo są miejsca, gdzie w Polsce też jest potrzebna pomoc, ale też pokazujemy, że my jesteśmy w stanie świadczyć pomoc na rzecz drugiego człowieka, a tych najbardziej nieszczęśliwych i bezbronnych, bezradnych, to są dzieci.
Jest to kolejny etap współpracy, którą podpisaliśmy, jak Państwo dobrze pamiętacie, przy okazji rozpoczęcia sezonu w Bełchatowie. Już wtedy widzieliśmy, że ta inicjatywa musi się przyjąć. Duży, bardzo dobry oddźwięk kibiców siatkarskich na tą współpracę. Dla nas, tak jak powiedziałem wówczas, ogromne wyróżnienie, bo po liście intencyjnym do Genewy pan dyrektor Krupiński powiedział, że ta współpraca jest akceptowana. Znaleźliśmy się obok tak uznanych marek jak chociażby Barcelona. Jest to dla nas ogromna nobilitacja i cieszę się bardzo, że w dniu dzisiejszym spotkało się to z takim oddźwiękiem. Pomimo tak faktycznie określonych problemów, bardzo napiętego kalendarza rozgrywek, indywidualnie kontuzji niektórych zawodników, którzy mogliby wziąć udział w tych zawodach, udało nam się zebrać tych reprezentantów, ale to dzisiaj jest nie najistotniejsza kwestia. Nieważne, czy dzisiaj zagrasz na 40% w ataku, czy na 30% w przyjęciu. Najważniejsza jest inicjatywa i cel, dla którego gramy, wyznaczony przez UNICEF, czyli na rzecz głodujących dzieci w Czadzie. Po raz kolejny to się potwierdza, że oprócz wspaniałych siatkarskich kibiców w Wyczynie mamy również wspaniałych ludzi. Jesteśmy narodem otwartym, widzącym problemy również innych. Bardzo się cieszę, że do tego doszło. Tą drogą chciałbym podziękować wszystkim współorganizatorom tego przedsięwzięcia. Jak widzieli Państwo również poza siatkówki, z jednej strony osoba od lat kibicująca polskim siatkarzom, Zygmunt Hajzer, który wsparł tą inicjatywę, ale również taki młody od kilku tygodni sportowiec, o którym słychać od kilku tygodni na pierwszych stronach gazet, Jurek Janowicz, który poproszony przez swoich rodziców, mój kontakt od wielu lat z jego tatą, nawet chwili się nie zastanawiał i również dzisiaj siatkarsko zadebiutuje w PGE Skrze Bełchatów. Obok tego kilka wspaniałych inicjatyw, konkursy dla dzieci, kącik malucha, Jak i wspaniałe licytacje chociażby oryginalnej koszulki Barcelony z podpisami zawodników, m.in. Messiego, czy właśnie rakiety Jerzyka Janowicza.
Wydaje mi się, że wynik tutaj nie ma najmniejszego znaczenia. Najważniejsze jest to po prostu, dlaczego gramy i po co tu się wszyscy zjechaliśmy, a wynik w ogóle tutaj nie ma najmniejszego znaczenia.
Pozycja ustalona, taktyka jest jakaś?
No moja taktyka jest taka, żeby nie przeszkadzać mojej drużynie.
Cel właściwie jest bezdyskusyjny, tak? Więc tutaj jakby nie możemy sobie wyobrazić wspanialszej akcji tego, jak tak naprawdę można by wspomóc ideę, która nie ma sobie równych. Z drugiej strony mamy szansę na to, aby przy okazji pokazać coś nowego, czego co nie było meczu charytatywnego tego typu dla UNICEF-u do tej pory, a przy okazji nie było meczu charytatywnego jeszcze w nowej formule nigdy. Więc rzeczywiście, nawet jeśli te przepisy miałyby się może gdzieś tam odejść w zapomnienie, to w takim kontekście ten mecz na pewno na zawsze zapisze się w annałach, myślę, że i UNICEF-u, i światowej siatkówki.
I tak naprawdę wynik nie jest ważny.
Nie, to prawda. Tutaj od początku do końca zawsze mówiliśmy, że wynik jest sprawą drugorzędną. Cieszy mnie to, że część zawodników dała radę tutaj się pojawić w bardzo trudnym terminie, ponieważ trwają mecze ligowe, Puchar Polski, to wszystko jest trudne do ogarnięcia dla wielu zawodników i klubów. Ci, którzy są, chylę czoło przed nimi i mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy dzisiaj będą oglądać ten mecz, również będą mieli okazję zobaczyć wspaniałe zawody sportowe, a przy okazji cieszyć się z tego celu, dla którego dzisiaj się spotkaliśmy.
Myślę, że to jest bardzo ważna część w ogóle życia artystów i myślę, że powinni się włączać w takie akcje. Oczywiście ci, którzy czują jakby taką potrzebę, bo ja nie mówię, że wszyscy. Natomiast jest to bardzo ważne, bo to też zwraca po prostu uwagę na problemy, które dzieją się na świecie. I widzowie dzięki temu chętniej się dowiadują później przez właśnie czy celebrytów, czy aktorów, czy piosenkarzy, czy właśnie sportowców, którzy dzisiaj tutaj będą grać w siatkówkę.
Chodzi pani na mecze siatkówki? Kibicuje?
Znaczy tak, nie chodzę na mecze siatkówki, w ogóle mało się udzielam sportowo, niestety, bardzo bym chciała więcej, ale jakoś tak nigdy nie wychodzi. Natomiast oglądam w telewizji zawsze wszystkie mecze, jest to dla mnie bardzo interesujące, też może z tego powodu tak chętnie przyjechałam dzisiaj, nie tylko żeby wesprzeć UNICEF, co jest oczywiście najważniejsze dzisiejszego dnia, ale również żeby zobaczyć mecz i żeby zobaczyć zawodników.
No to której drużynie pani będzie kibicować? PGE Skrze czy reprezentantom Polski?
No właśnie nie wiem, jestem w kropce. <laughs> Naprawdę nie wiem, komu mam kibicować.
Okaże się, kto wygra.
Tak, chyba tak. Niech wygra lepszy.
No przede wszystkim to jest to, że jest tak Tak szlachetna akcja charytatywna dzisiaj na biedne dzieci w Czadzie. No to jest najważniejsze, bo ja zawsze wychodzę z założenia, że jeśli można komuś pomóc i to naprawdę nas nic nie kosztuje, tylko odrobinę dobrej chęci i że tak powiem, serca swojego, to trzeba to robić. To jest, ja zawsze wychodzę z takiego założenia i dlatego też tutaj jestem.
No jest to mecz charytatywny, także musimy wszystkim kibicować. No.
Jestem bardzo zadowolona, że taka impreza się odbywa i że to organizuje moja ukochana drużyna, to jest najważniejsze. I uważam, że to jest naprawdę wspaniała, wspaniała inicjatywa, jeżeli możemy komuś pomóc.
Na pewno bardzo fajne przeżycie i ekipa też była super. Całe szczęście, że tutaj asekurowali mnie, podpowiadali, gdzie stawać, co robić, a tak to by było tragicznie.
Zawsze w Polsce można liczyć na wsparcie kibiców, niezależnie w jakim meczu, czy to jest mecz o niską stawkę, czy o wysoką, czy charytatywny. Dzięki wielkie za to, że przyszli wspierać przede wszystkim ważną i szczytną inicjatywę.
Inicjatywa naprawdę wspaniała i ja się cieszę bardzo, że mogę uczestniczyć w takim czymś, bo dzieciaki naprawdę potrzebują pomocy nie tylko w Polsce, ale i właśnie na drugim końcu świata, także takie inicjatywy są jak najbardziej potrzebne i myślę, że tutaj UNICEF i Skra Bełchatów przede wszystkim staje na wysokości zadania, bo oni jakby to jest z ich to wyszło, także projekt naprawdę wspaniały i cieszę się, że takie rzeczy siatkówka żyje z tym też.
No długo zostanie w pamięci ten mecz dzisiejszy?
Na pewno ten medal będzie cenny, bo to jest dar serca, tak? Dla tych ludzi jakieś możliwości. Także na pewno to będzie medal, który będzie mi przypominał ten mecz i cieszę się bardzo, że mogę w nim uczestniczyć. Jeszcze raz dziękuję.